Od kilku miesięcy bardzo popularny jest AI, czyli sztuczna inteligencja. Między innymi deepfake'i, zmienianie głosu
No nie no, jutro znowu do roboty.
A może jutro bierzemy dzień wolny i gramy cały dzień w Fortnite?
Ale teraz zrelowałeś, Mateusz.
oraz chat GPT. To trzecie ma naprawdę bardzo wiele przydatnych i pomocnych funkcji. No i właśnie taki bot AI trafił do Snapchata. Ale na samym starcie zostaw tutaj łapę w górę, wbijmy tutaj 500, no i lecimy dalej. Na Google Trends widać, że zainteresowanie Snapchatem robi się bardzo duże. Nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Także ta nowa funkcja to nie jest byle co. Nie wiem, czy wszyscy go mają, ja akurat mam od wczoraj. Jeśli będziecie go mieć, to powinien być przypięty na samej górze, klikamy w niego, no i możemy go dosłownie spytać, o co chcemy. Może nam coś streścić, przetłumaczyć, albo nawet możemy normalnie porozmawiać jak ze znajomym. W tym momencie ja jestem przeziębiony, także zapytam go, jak szybko się wyleczyć. Bot za pomocą swoich algorytmów w ciągu 5 sekund przeszukał internet, streścił nam tutaj najważniejsze informacje, no i wysłał swoje porady. Ewentualnie napisz streszczenie lalki, tutaj bardziej coś, co się może przydać na maturze. Zostało to streszczone najbardziej jak się tylko dało, z pominięciem wielu ważnych szczegółów, no ale wydaje mi się, że zdało swój cel, miało streścić, no i streściło. Teraz dopiero będzie ciekawe. Napisz e-maila do znajomego, opisz mu wczorajszą wycieczkę do wesołego miasteczka, uwzględnij wiele ciekawych atrakcji oraz nieprzyjemną sytuację na jednej z kolejek. No to jest moim zdaniem na maksa trudne, wysyłam, no i jestem ciekaw, po jakim czasie dostaniemy odpowiedź. Tutaj już się troszeczkę dłużej zastanawia, ponieważ 10 sekund minęło. O, proszę bardzo, mam. Jeśli będziecie chcieli sobie to przeczytać, no to w tym momencie sobie zatrzymajcie film i to zróbcie. Świetne jest to, że uwzględnił właśnie tą nieprzyjemną sytuację, o której pisałem. Na rollercoasterach też było świetnie, chociaż jedna z kolejek była naprawdę nieprzyjemna. Była to kolejka górska, która miała wiele niebezpiecznych zakrętów i skoków. Podczas jazdy zrobiło mi się niedobrze i musiałem wyjść z kolejki przed końcem trasy. To była nieprzyjemna sytuacja, ale na szczęście reszta dnia była wspaniała. I teraz jeszcze większe kombo, będę mu kazał przetłumaczyć ten tekst na język angielski. No proszę państwa, mamy dokładnie to samo, tylko że po angielsku, coś zarąbistego. Ja dostęp do tego bota dostałem dopiero wczoraj, dajcie znać w komentarzu, czy wy go już macie, czy jeszcze nie. Aczkolwiek wieczorem zdążyłem się już nim naprawdę sporo pobawić, około 2-3 godziny, a dopiero dzisiaj zauważyłem, że można mu wysyłać jeszcze snapy i on na nie odpowiada. Zobaczcie, wyślę mu, że nagrywam i za chwilkę dostaniemy odpowiedź. Proszę bardzo, sprawdzam. Proszę bardzo, sprawdzam. Ok, odpowiedź po angielsku. Napiszę mu teraz po polsku. Wygląda na to, że szykujesz się do kręcenia filmu. O czym jest ta scena? Nagrywam film na twój temat. O, cieszę się, co chcesz o mnie powiedzieć w filmie? Same pozytywy. To bardzo miłe z twojej strony, mam nadzieję, że film będzie udany. Oraz ostatnia sceneria, proszę bardzo. No niestety, w tym momencie się chyba bardzo mocno pomylił, ponieważ porządek jest tylko tutaj w kadrze, a reszta pokoju, no to tutaj jest niezły syf. Jak zdobyć takie AI? No po prostu, pobierzcie sobie Snapchata i będziecie mieli. A jeśli macie już Snapa, ale nie macie tego bota, no to sprawdźcie aktualizację. Z tego, co czytałem, to już każda osoba powinna mieć do niego dostęp, jeśli zainstalowała najnowszą aktualizację. Więc to tyle ode mnie, zostaw łapę w górę, no i subskrybuj kanał. Do następnego, cześć!